Czy jest możliwe, aby zdobyć cały świat, a jednocześnie nie stracić na swojej duszy? Czy można mieć w życiu wszystko, pogodzić wszystko z sobą? Wydaje się, że no, niestety nie. Zawsze trzeba będzie coś poświęcić na rzecz czegoś innego. Stąd rodzi się potrzeba rozpoznania pewnego priorytetu spraw: yy, priorytetu rzeczy koniecznych, potrzebnych i pożytecznych. Dobrze jest sobie Wziąć kartkę i długopis i napisać, co jest w moim życiu konieczne, co jest y, potrzebne i co jest pożyteczne. Oby w sprawach koniecznych znalazły się też sprawy dotyczące rozwoju naszej duszy. Y, jeśli rzeczywiście sprawy dotyczące duszy y, znajdą się dopiero na końcu tej listy, to może się okazać, że rzeczywiście ta hierarchia zostanie zaburzona i nie skończy się to dobrze. Spróbujmy dzisiaj zastanowić się, co w naszym życiu jest konieczne, co jest potrzebne, a co jest pożyteczne.